Andrzej Piaseczny opublikował w mediach społecznościowych fotografię z mamą. Seniorka w ostatnich tygodniach nieco podupadła na zdrowiu. Nie przeszkodziło jej to w świętowaniu urodzin wraz z popularnym synem. Fani nie kryją wzruszenia. Andrzej Piaseczny od dziecka może pochwalić się fantastyczną relacją z mamą. Emerytowana nauczycielka wspiera syna w każdym wyborze. Choć wokalista unika rozmów na tematy prywatne, często chwali się ukochaną rodzicielką. Andrzej Piaseczny prosi o wsparcie dla mamy. Mama Andrzeja Piasecznego, pani Alicja, ma już 82 lata. Do niedawna mogła pochwalić się doskonałą formą i towarzyszyła synowi podczas licznych wystąpień publicznych. Ostatnio wystąpiła u jego boku w programie Starsza Pani musi fiknąć, gdzie wspólnie przeżywali rozmaite przygody. Mimo że piosenkarz ma brata i siostrę, pani Alicja nigdy nie ukrywała, że to on jest jej ukochanym dzieckiem, chociaż wszystkie dzieci kocham jednakowo, to on był zawsze takim moim maminsynkiem. Krewni nie szczędzą sobie prezentów i czułych gestów. Starsza pani, dzięki wokaliście, stała się też autorką książki, w której wspomina swoje życie. Nie wszystkie były łatwe. Jak wspominała, historia mojej rodziny zaczyna się od chłopa pańszczyźnianego, toczy się poprzez obóz koncentracyjny, do którego trafiłam jako mała dziewczynka, a kończy na karierze Andrzeja. Pani Alicja wiele lat temu straciła ukochanego męża. Tata Andrzeja Piasecznego zmarł po długiej chorobie, kiedy ten był na studiach. Od tej pory piosenkarz robił wszystko, by być oparciem dla rodziny, a przede wszystkim dla owdowiałej matki. Obecnie seniorka nie czuje się zbyt dobrze, wymaga specjalistycznej opieki. Przed kilkoma dniami trafiła do szpitala.
Syn odwiedził ją z wielkim tortem i bukietem kwiatów. Do zdjęcia pozowała z maską tlenową na twarzy. Od kilku już lat urodziny świętujemy wspólnie. Pomiędzy moimi, które są jutro, a wczorajszymi mamy. To już 133. Ależ ten czas. Gdybyśmy mogli sobie czegoś życzyć, to bardzo prosimy o dobre myśli, których nam teraz dla zdrowia bardzo potrzeba, napisał Andrzej Piaseczny. Fani Andrzeja Piasecznego nie kryli wzruszenia. Pod wpisem pojawiło się wiele ciepłych słów i życzeń szybkiego powrotu do zdrowia. Wielbiciele złożyli również najlepsze życzenia samemu muzykowi, który 6 stycznia świętował będzie 49. Urodziny. Dużo zdrowia dla mamy i dla pana z okazji jutrzejszych urodzin. Znowu starsi i bardziej doświadczeni przez życie o kolejny rok. Pozdrawiam, odwieczna fanka, przyłączacie się do życzeń?